Przy placu Nankera znajduje się jeden z największych we Wrocławiu kościołów, kościół świętego Wincentego, dawniej świętego Jakuba. Pierwotny kościół romański ufundowany przez Henryka II Pobożnego dla sprowadzonych franciszkanów, zbudowany w latach 1240-1270 i przebudowany w stylu gotyckim w XIV i XV wieku. W 1529 roku kościół przejęli Norbertanie, którym miasto zabrało i zburzyło klasztor na Olbinie. W latach 1723-27 z fundacji opata Ferdynanda Hochberga architekt miejski Krzysztof Hacker dobudował barokową kaplicę Matki Boskiej Bolesnej. W 1261 roku Henryk III i jego brat Władysław w obecności ich matki księżny Anny i biskupa Tomasza I wystawili w tym kościele akt lokacji nowego miasta. Po przeciwnej stronie placu, osłonięty przeszklonym pawilonem, znajduje się dom panien Trzebnickich. Wczesnogotycka budowla, będąca wrocławską rezydencją księć Trzebnickich cystersek, powstała na początku XIII wieku. Do chwili obecnej zachowały się dwie sklepione izby, hal i fragment ceglanego parteru budowli. Dom panien Trzebnickich uważany jest za najstarszy zachowany dom we Wrocławiu.
Od północnego wschodu do kościoła świętego Wincentego przylega Collegium Literarum, odrestaurowany gmach dawnego klasztoru Norbertanów, wzniesiony w latach 1628-1695 w stylu baroku. Jest to okazały, czworoboczny gmach z wewnętrznym dziedzińcem. Po kasacji zakonu w 1810 roku siedziba Wyższego Sądu Krajowego, a obecnie mieści się tu Wydział Filologiczny Uniwersytetu Wrocławskiego. Na rogu ulicy Piaskowej i Świętego Ducha, w miejscu, na którym w XIV wieku znajdowała się rezydencja opatów lubiążskich, a potem arsenał piaskowy, dziś stoi masywna hala targowa z 1908 roku. Interesująca architektura hali w stylu historyzmu niemieckiego, dostosowany do targowych funkcji bazylikowy układ przestrzenny, a przede wszystkim oryginalna, pionierska jak na swoje czasy konstrukcja żelbetowa czynią ją jednym z cenniejszych dwudziestowiecznych zabytków miasta. Tuż za halą, wzdłuż ulicy Księcia Kraińskiego, ciągnie się fragment średniowiecznych murów obronnych z ceglaną basztą z XIV wieku, znaczących wschodnią granicę miasta.
Ulica Świętej Katarzyny, budynki mieszkalne i dawny klasztor dominikanek z kościołem Świętej Katarzyny z XIV wieku. Obecnie mieszczą się tu pracownie konserwacji zabytków. Kościół Świętego Wojciecha. Pierwotny kościół, dwukrotnie zniszczony, został odbudowany w latach 1250-1330, wieża w 1359 roku. Od południa do kościoła przylega barokowa kaplica błogosławionego Czesława Odrowąża, pierwszego opata klasztoru dominikanów, natomiast od północy kaplica świętego Wita. Zdobiony szczyt, arkadowy fryz podokapowy i inne detale nawiązują do tzw. Gotyku małopolskiego. Wnętrze nader skromne, jednonawowe, sklepienia krzyżowo-żebrowe. W prezbiterium kaplica loretańska. Liczne witraże przedstawiają świętego Wojciecha w otoczeniu świętego Jacka i błogosławionego Czesława.
W ołtarzu północnego ramienia transeptu przywieziony spod kamienia obraz Matki Boskiej Różańcowej. Gotycka chrzcielnica. Fragment portalu gotyckiego. Alabastrowy sarkofag błogosławionego Czesława Odrowąża.